Witajcie kochani, z tej strony oczywiście Recker, witam was w kolejnym filmie po bardzo długiej przerwie na moim kanale. No, był jeszcze ten film z ogłoszeniem konkursu, no ale to oczywiście się nie liczyło jako mój powrót, bo teraz właśnie dopiero powracamy. Jest energia, są chęci do nagrywania, no i mam nadzieję, że będą też materiały. O, jak widzicie, Pedro dostał informę, nawet nie wiedziałem. Wracając, kochani, to nie będzie seria z kariery nowej, to będzie... Można powiedzieć, że to będzie seria z kariery, ale jednak nie do końca, bo to będzie seria poradnikowa. Postanowiłem po prostu przerzucić do jednego klubu jakichś bardzo dobrze rozwijających się i świetnie prosperujących graczy i przedstawić wam właśnie ich recenzję. Wyglądać to będzie w ten sposób, że ja będę rozgrywał nie na wizji cały sezon, czy tam całe dwa sezony powiedzmy danym klubem z danymi zawodnikami. I następnie wystawię recenzję o nich, czyli po prostu będziemy mówić właśnie, że ten zagrał tak i tak, zagrał tyle meczy, meczów, przepraszam. Będą urywki z jego gry właśnie, jak na przykład odbiera piłkę, jak strzela, jak asystuje, jak coś spektakularnego robi i po prostu będę wystawiał sobie na koniec ocenę. Będzie to podzielone na sezony, czyli właśnie gramy sobie jeden sezon z tymi danymi zawodnikami przez jakiś tam czas i następnie powiedzmy sezon drugi już zapewne w FIFA 16, no bo w FIFA 15 nie zdążymy, będzie się właśnie ukazywał z innymi zawodnikami, innym klubem, być może w innej lidze, kto wie. W tym sezonie, bo już dość gadania, będziemy rozgrywać sobie sezon. W tym sezonie będziemy rozgrywać sezon. W tym sezonie będziemy rozgrywać mecze z zespołem Bordeaux. Tak dokładnie powiedział Google Tłumacz. Już wam tutaj pokazuję, jak Google Tłumacz to wymawia. Dokładnie tak. Więc lecimy, kochani, Bordeaux, klasa światowa, 6 minut. No tak można powiedzieć. Stadion Olympique tutaj zmieniłem właśnie największy stadion, jaki chyba jest w FIFA. Rozgrywki europejskie myślę, że możemy sobie włączyć. Chociaż, co tam się będę w rozgrywkach. Pierwsze okno możemy wyłączyć, bo i tak nikogo nie będziemy ani kupować, ani sprzedawać. Generalnie w zespole są jedynie tylko i wyłącznie zawodnicy, których właśnie wykupiłem. Resztę pousuwałem. No to tak, zobaczymy sobie. Nazwiemy się, wybaczcie tą zawiechę, bo musiałem na chwileczkę wyjść, ale nazwiemy się może Janusz. Aj, mam błąd, dobrze, już jest ok. Janusz Kowalski. Żeby tak było standardowo. Oczywiście Polak, no bo jak żeby inaczej. Proszę bardzo, Polska. Dres, oczywiście musi być dres. Granatowy. Karnacja bardzo jasna. No, jasno starczy. I krępy. No jak to taki typowy Janusz. Kowalski chce wziąć szatnię klubu Bordeaux Szturmem. No, zaraz zobaczycie, przedstawię wam calutki składzik naszego zespołu. Generalnie brałem z przeróżnych lig według po prostu na jakichś tam konkretnych wytycznych, czyli generalnie brałem według potencjału. Kowalski, proszę bardzo. Tak, chcę zapisać. No i mamy nasz zespół. A, zapomniałem chyba... O Boże, ale fail. Oto właśnie jesteśmy już w naszym składzie, już gotowe, pięknie, ładnie wszystko ustawione. No, wcześniej po prostu wybrałem pobierz aktualny zamiast sobie właśnie tych aktualnych zwykłych. I zacznijmy może od bramkarza. Na bramce mamy Perina, tutaj zawodnika, byłego zawodnika oczywiście Genoi, bo teraz należy do Bordeaux, do naszego klubu. Jak widzicie, jest całkiem wysoki, 1,88 m, 21 lat, powinien nam się fajnie rozwinąć. Następnie tutaj chyba zawodnik z najsłabszym overallem w całej naszej drużyny, czyli Hector Bellerin z Arsenalu. No, wyróżnia się przede wszystkim przyspieszeniem i zwinnością. No, z szybkością biegu oczywiście również. Także no, u niego generalnie liczymy na pace'a. Zobaczymy, jak się rozwinie oczywiście. Tutaj na lewej flance mamy Gaję. Jak on się nazywa? Cholera, nie ma podanego jego imienia. Nieważne, w każdym razie 1,71 m. Również bardzo szybki, ale też zwinny, wytrzymały, także myślę, że również nam się przyda. Tutaj na para obrońców to jest Kan i Zuma. Zuma oczywiście z Chelsea, Kan on był bodajże z Liverpoolu, także no generalnie tutaj trójeczka obrońców z Premier League i jeden oczywiście z La Liga. Zuma, co możemy powiedzieć o Zumie? Zuma to jest dzik, no co można o nim powiedzieć, no, ma dość spore przyspieszenie, jest wysoki, skoczny, także myślę, że przyda nam się bardzo. Kan jest minimalnie niższy, ile on ma? 1,84 m, ale widzicie, 4 sztuczki, 4 gwiazdki sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi, także myślę, że również nam się przyda. A co ja będę tam opisywał? W skrócie opisałem, teraz lecimy dalej. Chyba największy overall spośród tych tutaj właśnie zawodników, Ander Herrera. Co tutaj można o nim powiedzieć? No bardzo, bardzo solidny obrońca, taki typowy środkowy obrońca, boże, środkowy pomocnik, typowy środkowy pomocnik z wysokimi podaniami. Potrafi trochę wykończyć, ale ma z tym może lekki problem, ale potrafi.
Widzicie, 4 gwiazdki sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi, lepsza noga prawa, także myślę, że również tutaj się przyda. Następnie mamy tutaj z dwójki właśnie pomocników drugiego Kovacicia. On jest troszeczkę wyższy chyba, zaraz sprawdźmy. Nie, Herrera jest wyższy jednak. No w każdym razie Kovacic, co można nim powiedzieć, przeszedł niedawno do Realu Madryt, ale myślę, że bez problemu tutaj sobie się zaklimatyzuje i u nas. To również solidne, o Boże, co ja będę mówił. Tutaj jedynie główki, krycie tak średnio mu idzie z główkami, właśnie kryciem. Myślę, że Kovacicia albo Herrera będę musiał zmienić w trakcie, żeby tutaj kogoś bardziej defensywnego dać, bo oni tutaj są bardzo ofensywni. No ale kolejny, trzeci już pomocnik, oczywiście ofensywny, Meyer. Bardzo dobrze mi się grało w lidze niemieckiej. Kim ja tam grałem? Boże, to już dawno było. Pierwsza moja karierka w ogóle. No nieważne, w każdym razie fajnie mi się nim grało. Chciałbym zobaczyć, czy i teraz spisze się w naszym zespole. Zwinność, tutaj równowaga, szybkość biegu. Generalnie dużo zielonego, mimo dość niskiego overalla. Szkoda tylko, że 3 gwiazdki sztuczek, ale nie ma problemu, dam sobie nim radę. No i tutaj widzicie Kiszna. Jeden z moich ulubionych zawodników generalnie w trybie kariery. Widzicie, 5 gwiazdek sztuczek to jest naprawdę niesamowite. Mam nadzieję, że będzie się to właśnie pokazywał z tymi 5 gwiazdkami. No, podatny na kontuzję, więc pewnie będzie zmieniany. Przyspieszenie tutaj u niego, wykończenie też całkiem dobre. Chociaż nie, wykończenie ma słabe. O, nawet się nie spodziewałem, wybaczcie. Siła strzału, wysoki, solidny, myślę, że rozwinie nam się całkiem ładnie. Następnie El Ghazi, tutaj 4 gwiazdki sztuczek, ale też 4 gwiazdki słabszej nogi, zresztą 4 gwiazdki wystarczająco. No to będzie zdecydowanie wystarczająco jak na nasze sztuczki, bo ja tam niezbyt wiele umiem, ale trochę korzystam. Również wysoki, w ogóle cały skład mamy wysoki. 19 lat, on był bodajże z PSV? Nie, z Ajaxu. Kurde, nie. Nie pamiętam, nieważne. Szybki, dribbling, wykończenie też ma dużo lepsze niż Kiszna, także myślę, że również nam się nada. No i na szpicy Embolo. No, co tu dużo o nim mówić. Jest naprawdę bardzo solidny, szybki, potrafi, widzicie, strzelać finezyjnie. 3 gwiazdki sztuczek, ale nie ma problemu. Także on będzie właśnie zwieńczeniem tego naszego składu. Na ławeczce mamy takich właśnie zawodników, no tutaj widzicie dużo, nie będę wszystkich wymieniał, naprawdę dużo przetransferowałem sobie zawodników. No i zależnie od tego, no De Bruyne tutaj nie powinno być, zależnie od tego, kto tutaj nam będzie słabo grał albo będzie miał kontuzję, to będziemy wymieniać na wszystkie pozycje jakby zmiany. Zastanawiam się jeszcze, czy właśnie tutaj sobie na przykład Krychowiaka nie wstawić za jednego z obrońców, On też się ładnie rozwija i myślę, że będzie taki właśnie trochę bardziej defensywny. Jeszcze nie wiem za którego. No i tutaj są właśnie ta siódemka, ósemka, siódemka, nie, o Jezu, siódemka zawodników, których prawdopodobnie najczęściej będę właśnie zmieniał nawet podczas meczu, żeby sobie się ograli. I zobaczymy, jak to dalej będzie. No dajcie znać, co sądzicie o tym pomyśle. I generalnie każdy zawodnik będzie pojedynczo oceniany, a nie będzie tak, że będziemy po prostu rozgrywać mecze po kolei i będziemy oceniać w trakcie meczów. Tylko po prostu zbierzemy sobie dobre mecze danych zawodników, połączymy to, skompilujemy, jakby to powiedzieć, i w ten sposób wyjdzie nam właśnie ocena danego zawodnika. Także cóż, ja mam nadzieję, że pomysł Wam się spodoba. Zobaczymy, jak to przyjmiecie. Ja idę rozgrywać mecze i do zobaczenia już w recenzji. Na razie, pa pa!